Na tym poruszającym wideo dziewczyna nagrywa ostatnie minuty swojego życia, ponieważ nie wiedziała, że jeśli wydaje ci się, że tornada stoi w miejscu, oznacza to, że zmierza prosto w twoją stronę. Te gigantyczne, śmiertelnie niebezpieczne wiry mogą powstawać nawet w miejscach, gdzie nigdy ich nie widziano. Najstraszniejsze jest to, że mogą osiągać prędkość do 400 km na godzinę i pojawiać się dosłownie znikąd, mając początkowo niewielkie rozmiary, by w ciągu kilku minut zmienić się w ogromny wir, który dosłownie niszczy wszystko wokół. Jeśli kiedykolwiek zobaczysz tornada, które wygląda, jakby stało w miejscu i zmierza w twoją stronę, masz około 90 sekund, aby spróbować uciec. Jeśli się nie uda, najprawdopodobniej już nigdy się stamtąd nie wydostaniesz, ponieważ epicentrum tornada wygląda właśnie tak. Najstraszniejszym zjawiskiem są jednak rzadkie ogniste tornada, które pojawiają się w rejonach pożarów lasów. Zdarzały się przypadki, gdy niszczyły całe miasta, doszczętnie je paląc. W 2005 roku, po jednym z najsilniejszych tornad w Kansas, odnaleziono zagubioną kamerę osoby, która nie zdołała uciec przed tornadem. Sami możecie zobaczyć, co ostatnio nagrała, na naszym kanale Telegram, pod linkiem w profilu.